Tomasz Kłosowski, witam Państwa z mojej chaty, która stoi na skraju wielkich bagien biebrzańskich. Kiedyś ciągnęły się tutaj bezkresne łąki i były wykaszane, ale w momencie, jak to się przestało opłacać, to te łąki zaczęły zarastać krzakami. No, w końcu jest to proces naturalny, co widać zresztą na załączonym obrazku. Jeżeli zarastają łąki bagienne, to w ten sposób tracą swoje siedliska cenne, rzadkie gatunki ptaków. No i w związku z tym trzeba te łąki jednak jakoś wykaszać i uruchomiono nawet ciężkie maszyny, ratraki. No ja nie dam się ratrakiem ogolić, ale muszę powiedzieć, że jeżeli zarasta fotograf przyrody, to to jest dla niego bardzo korzystne, bo może się lepiej wtopić w naturalne tło otoczenia. Będzie przypominał na przykład trzciny, czy e, oszronione trawy, czy jakieś gałązki oszronione, więc spokojnie sobie e, zarastam, bo jest szansa, że jak się wtopię w tło, to istoty, które chcę fotografować, mnie nie zauważą i podejdą bliżej. Na przykład nasz dzisiejszy bohater, który odznacza się owszem dobrym wzrokiem, ale w nocy. Natomiast w dzień widzi tak sobie, a jest ciekawski. Lubi się człowiekowi przyjrzeć. Jest więc szansa, że zbliży się, się do mnie bardziej i będę mógł mu zrobić z bliska zdjęcia. A to zwierzę to jest mianowicie... Nie tak dawno temu w tej okolicy pojawił się od setek lat niewidywany, ale kiedyś w Polsce występujący szakal złocisty, więc może to jest on. A może po prostu duży pies. Albo na przykład mieszanka. Pies plus... No właśnie. O wilku mowa, a wilk tuż. Tak, proszę Państwa, ani przez chwilę nie podejrzewałem, że ktoś z Państwa może podejrzewać, iż jest to kto inny niż właśnie wilk. Ale można się oszukać. Ja się na przykład oszukałem, ale o tym za chwilę. A najpierw popatrzmy, kto zacz. No cóż, wilk to jest Istota bardzo rozpowszechniona, w Polsce już dzisiaj rzadka, bo wilki, żeśmy, co tu dużo mówić, tępili i prawie że wytępili. W tej chwili one korzystają z pełnej ochrony, nie wolno do nich strzelać, nie wolno, ale wiadomo, że niestety takie wypadki, że wilki giną, się zdarzają. Wilk jest bardzo szeroko rozpowszechniony na świecie, co skutkuje tym, że ma wiele różnych ras i podgatunków, tak jak i pies. A wszystkie nasze pieski, drodzy Państwo, no to są po prostu potomkowie wilka. Skutek udomowienia tego zwierzęcia, które zawsze szło za, szło za człowiekiem, za obozowiskami e, dawnych łowców, zbieraczy, no i tak się do człowieka przywiązały. No, wilk to jest duże zwierzę. Basior, czyli samiec, waży tak gdzieś około pięćdziesiąt kilogramów albo i lepiej. Samica, czyli wadera albo wilczyca, jest nieco mniejsza, nieco szczuplejsza. One mają na długość, tak nie licząc ogona, około metra wilki. Natomiast ogon to jeszcze też jest dodatkowe pół metra solidne. No i wilki y, żyją w różnych środowiskach dzisiaj. Y, najchętniej oczywiście tam, gdzie jest spokój, gdzie jest dziko. To nie musi być jakaś pierwotna puszcza wcale. Ale spotkanie wilka to jest sztuka nie lada. Nasz tutaj obecny operator miał to szczęście, że spotkał wilka dwa razy. Muszę Państwu powiedzieć, że dzisiaj to się coraz częściej zaczyna zdarzać. Coraz więcej widać w sieci zdjęć wilków, co znaczy, że ludzie jednak spotykają, ale może to być skutek tego, że po prostu więcej ludzi rusza w teren i więcej ludzi fotografuje. Także nie wiemy, czy to jest skutek tego, że wilków jest więcej, czy zainteresowanych nimi jest więcej. Spotkać wilka to dla fotografa przyrody, czy dla miłośnika przyrody jest gratka wielka. Nie każdemu się to od razu trafia. Muszę Państwu powiedzieć, że często prędzej człowiekowi taka broda jak moja wyrośnie, nim spotka to zwierzę, spotka się z nim oko w oko. Ale to najczęściej jest kwestia przypadku, co widać zresztą po zdjęciach, które ludzie robią. Otóż renomowana tutejsza nadbiebrzańska przewodniczka Katarzyna Ramotowska poszła kiedyś ze swoimi dwoma gośćmi, Niemcami, niemieckimi e, dziennikarzami. Jeden miał pisać, drugi był fotoreporterem. Poszli na łosie. No rzeczywiście, Kasia wytropiły, wytropiła bez trudu tego łosia. Nastrój był wspaniały, mgły poranne, krzyczące żurawie. Weszli na taki pagórek.
I ona zauważyła, że ten łoś, widać go tam gdzieś, ale on jakoś się dziwnie zachowuje, jest zaniepokojony. I kiedy na pagórek weszli, żeby się lepiej rozejrzeć, to nagle otoczyła ich grupa dziewięciu wilków. I nie wiadomo, kto był bardziej zaskoczony, czy wilki, czy ludzie. Bo wilki były tak zaskoczone, że posiadały na ogonach i przez chwilę nie wiedziały, co zrobić. Natomiast ludzie byli tak zaskoczeni, że fotoreporter renomowany nie zrobił ani jednego zdjęcia. Potem sobie niesamowicie pluł w brodę. Wilk to jest zwierzę wybitnie społeczne. Żyje w stadach, w tak zwanych watachach, no bo inaczej trudno byłoby mu polować. A zdobyczą wilka są duże zwierzęta. No przede wszystkim kopytne. Najchętniej jelenie, ale też dziki, sarny, łosie. No pojedynczy wilk sobie nie poradzi z takim zwierzęciem i musi się wtedy ukontentować na co dzień gryzoniami, płazami, czymś takim. Zresztą wszelkie wilki to przy okazji jedzą. No ale polują jednak gromadnie. W ten sposób, że oskrzydlają yy, zwierzę i próbują je gdzieś zapędzić w jakąś zasadzkę. W grupie wilczej panuje żelazna, można powiedzieć, dyscyplina i hierarchia. Przywódcami są osobniki z tak zwanej pary alfa, to znaczy basior i wadera, które tworzą tą parę. Natomiast cała reszta świty to są na ogół ich dzieci z pierwszego pokolenia, często jeszcze z drugiego pokolenia, czasem jeszcze jakieś dokooptowane przybłędy. W sumie jest to grupa licząca na ogół nie więcej jak dwadzieścia osobników. U nas te watachy są mniejsze, liczą kilka sztuk na ogół. No i z tego też wynika ich sposób polowania. Kiedyś było to takie parne popołudnie przed burzą. Wyjechałem sobie na słynną carską drogę przecinającą bagna biebrzańskie. To jest miejsce bardzo odludne i bardzo często się zdarzało, że ludzie wykorzystywali, że to jest odludzie i wyrzucali tutaj z samochodów psy. I tego dnia widzę, że właśnie taki jakiś osobnik biegnie szosą, tak jakby przestrzegał nawet przepisów, ale dotyczących pojazdów, bo się trzymał prawej strony. Biegnie, zbliża się, pies. Oj, nie pies chyba. Oj, chyba nie pies. Widzę, że w tej sylwetce jest coś innego. Przede wszystkim jest wysoka, w pysku szeroka, w klatce piersiowej wąska, uszy do góry postawione, chociaż jeżeli pies jest czymś spłoszony czy niepewny, to na ogół uszy po sobie kładzie. Jak już się zbliżył, a zbliżał się śmiało, prawie się nie zatrzymując, to poczułem, że na pewno jednak to chyba jest wilk. Przebiegł tuż koło mnie, tak jakby chciał prosić o jedzenie, bo był bardzo, bardzo wychudzony, ale jednocześnie wyczułem jakąś taką dumę, jakby chciał mi powiedzieć: Dasz to dasz, a jak nie, to łaski bez. To była wilczyca, jak się okazało. Jeszcze nie wiedziałem, czy wilczyca, czy w gruncie rzeczy psia suka. Za chwilę pobiegła trochę dalej, a ponieważ nic ode mnie nie została, no to na samym środku z wdzięczności zrobiła kupę. Na samym środku asfaltu. No, proszę Państwa, o kupie wilczej to można by długo mówić, bo to jest najcenniejsza rzecz, najcenniejszy eksponat dla badaczy wilków. Ja znam takie panie, które zajmują się badaniem wilków i ręczę wam, że żaden bukiet róż, żadne najdroższe perfumy nie będą dla nich taką radością, jak taka solidna wilcza kupa, bo to jest kupa informacji o tym, jak wilk żyje, czym się żywi, czy jest zestresowany i tak dalej. No, ta wilczyca kręciła się jeszcze jakiś czas tam, przyjechał też mój brat, ją fotografował, widzieliśmy ją i sfotografowaliśmy, jak nosi w pysku puszkę po piwie. Widziałem ją jeszcze, jak nosiła jakieś patyki, jakieś kije, musiała być mocno wygłodzona. No, ale moje wątpliwości narastały, czy aby to jednak nie był jakiś pies albo mieszaniec, czyli tak zwany wilczak. Ale rozesłałem te zdjęcia, nie zrobiliśmy ich zbyt dużo, do wszystkich znawców wilków i odpowiedzieli jak jeden mąż i jedna żona, bo tam jest wiele pań wśród tych badaczy, że to na pewno jest wilk. Jakaś samotna wilczyca, prawdopodobnie odpędzona od stada, głodująca, bo samotny wilk nie radzi sobie tak dobrze ze zdobywaniem pożywienia. Ja miałem raz okazję do bardzo bliskiego kontaktu z wilkami. Otóż w czasie kręcenia pierwszych odcinków programu Dzika Polska byliśmy w Stobnicy pod Poznaniem, gdzie Akademia Rolnicza miała wtedy do celów badawczych takie modelowe stado wilcze z prawidłową hierarchią, tam badali tą hierarchię, badali te zwierzęta na różne sposoby i naszym zadaniem było wejść do woliery z tymi wilkami i tam o nich rozmawiać. No i widziałem, że ci badacze tak na mnie trochę popatrują z niedowierzaniem, czy ten facet w okularkach i z brzuszkiem, aby nie spanikuje. Jak weszliśmy do woliery, to ja nie zdążyłem się nawet przestraszyć, bo jeden wilk skoczył od razu na mnie, oparł się o mnie łapskami, o moje ramiona i zaczął mnie niesamowicie wylizywać po twarzy. No więc ja mu odpowiedziałem tym samym, czyli pieszczotą, taką jaką psy lubią. Zacząłem go drapać pomiędzy uszami, tutaj na podgardlu, a on lizał i lizał. I tak sobie pomyślałem, jakie miłe psisko. I powiedziałem potem do kamery to, co i dzisiaj powtórzę, że nigdy, proszę Państwa, w tak krótkim czasie i tak niespodziewanie nie zaznałem tyle miłości.
Czy wilk naprawdę jest tylko zły? No, skoro żeśmy weszli już na tak wysokie rejestry, to to jest dobra okazja, żeby zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie, a następnym razem spotkamy się też ze zwierzęciem drapieżnym, ale w zupełnie inny sposób drapieżnym. A będzie to mianowicie, no, tym razem będzie trudniej zgadnąć, kto to e, taki naprawdę, ale zostawmy to sobie na następny raz, a dzisiaj żegnam Państwa, do zobaczenia i do usłyszenia.